Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Tu mamy teraz rzut okiem na pudełko z gwiazdorem naszych czasów. Teraz je otworzę, żeby uchylić. Uwaga. W akcji zobaczycie, mam nadzieję, bez jakichś zbędnych ceregieli. O, już pan samiec już widzę, już kupawki dostaje. Gatunek Pterinochilus murinus D C F, czyli Dark Colour Form. Kigoma. To jest wesoła parka. No i ostatnio, no, wyjdziesz, ziomuś? <laughs> Partyzant. <laughs> Także tego. No i jakiś czas później przepchnąłem go tym takim pędzelkiem. Widać go troszkę. O, no tak nieśmiało. Jest zaraz obok gniazda samicy. Samica jest w środku, tam w gnieździe głębiej. Na razie żadnego stuku puku nie było. Ale no już powinien ogarnąć, że jest na terytorium tego samego gatunku i płci przeciwnej. Zwłaszcza, że do siebie stukały parę dni temu, gdyż na co dzień pudełko tego oto samca, zresztą trochę zbyt wilgotne i chyba mu podłoże zmienię, stoi dokładnie na terrarium. Robi w także za blokadę ewentualnej opcji ucieczkowej dla samicy, gdyby jej się zachciało bawić w chimenkę i próbować podważać to terrarium. A na razie siedzi i jest cisza.
No proszę, tyknąłem go trochę pędzelkiem po odwłoku na wysokości tylnych odnóży i już zaczął bronić domu, jakby był jego. No patrzcie Państwo, no jaki rozrywkowy zwierzak. Ale jest bardzo ładny. I on siedzi aktualnie na domu samicy, o. Ja nie wiem, co z tego wyjdzie. Na razie zbyt dużo akcji, powiem wam, nie ma. Poza tym, że jak go dygnąłem, no to zrobił to. Coś tylko dodać w tle utwór i będzie pięknie. A może byś tak postukał do samicy, co? Misiaczku? Uwaga, panie i panowie, on znowu tutaj, tym razem już bardziej. O, zobaczcie sobie. Bo już go widziałem, jak drżał. Wreszcie poczuł oprzęt samicy. Nie wiem, czy widzieliście, ale o! Napukuje do niej. Samica jest w gnieździe. Żeby to się tylko dało zobaczyć. O, drży. Zobaczcie na pajęczynę. Jak drży, bo naczytałem się, że te pajączki się tam opas. O, drży, drży, drży cały, o, aż mu dupa chodzi. Normalnie jak rozweselony piesek. Też wtedy ogonek tak, wiesz, macha, że prawie by odleciał. O, drży, drży. On doskonale wie, gdzie jest. Dobrze. On doskonale wie, gdzie jest. Dobrze. Panie kolego sympatyczny. O, samica też. Spójrzcie na dolną część kadru. Ktoś tu się wynurza. No, napukują do siebie. Napukują do siebie. O. Samica się wynurza. Ja cię kręcę, jakie jaja wyszło, dziecię. No i co? Będzie bingo bango? Tylko nie żryj go, proszę cię. Ale jaja nadstawia się, ziomuś. Ty zobacz, jak się rozłożyła do gościu. To słuchaj, do, w ludzkim świecie takie rzeczy się nieraz nie dzieją, no gościu.
O kurde. Ty coś będzie. O, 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 dzieje się, on atakuje bulbusami. Ziomuś. I co, już? A co, piw paw i cing ciang czong potel fiong? Znaczy się już? O. Samica nawołuje. No dawaj, chodź gościu. Puka do niego. Dobra, drugie przyłożenie, no. Jaki zio... Ja cię kręcę, ale piękny widok. To natura jest po prostu niesamowita. Ale jaja, dzieje się, dzieje się, dzieje się. Ale ją opokuje po prostu, normalnie. O. Asekuracyjnie odstawia dalej, żeby go czasem nie chapnęła. Ogarnia, że może być różnie, ale... O. No niezłe jaja. O, drży jeszcze samica ponownie. Jeszcze nawołuje, że może by tak samczyk jeszcze się tak może by tak ruszył. Jeszcze jedno podejście, ty wariacie, ty, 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 jaki kurczę. I znowu ją tam naciukał. No jeszcze do niego drży. No drży. No. Ziomek, masz bulbusy, to ich użyj. Zaprzyj się tak jak możesz, bo odsunął się trochę. Widać, się trochę się boi. Ja mu się nie dziwię, może się naoglądał filmów o modliszkach. I tam zobaczył, że chłopy tam wykonały swoje i potem są jedzone. To chyba nikt by nie chciał.
O, tutaj to tak kiepsko. Cały czas drży, napukuje. Czy jeszcze dojdzie do zbliżenia? Powinno dojść, teoretycznie. Bo samica cały czas napukuje. Samiec też właśnie zaprasza jeszcze do bingo bango. Dobrze, samica wychodzi znowu. Ona się schowała pewnie dlatego, bo ja cichcem starałem się jak najdelikatniej otworzyć klapę terrarium, bo to jest terrarium ładowane, ładowane, otwierane od góry. A samczyk ją tam jeszcze zaprasza. Drży, napukuje. Ona zresztą widać, że też jak teraz się przyjrzycie, że tam łapki jej chodzą ładnie. O, teraz dobrze widzicie to. O, jak się ładnie dyga samiec. Drży cały. Ale nie bulbusuj pajęczyny, ziomuś. To jest tak, jakbyś wycierał końcówkę w firankę. Siedzi samczor. Ewidentnie jeszcze zaprasza na konkury. O, znowu drży. Widzicie, jak on się cały drży całym sobą. A samica napukuje.
Stuku puku widać. Samiec napukuje. Samica by się deczko drży znowu. Całym sobą. Samica znowu też napukuje. To ja teraz może po prostu zamknę ryło, brzydko mówiąc. Może te wibracje, jak ja gadam, to może tam coś im przeszkadza. No i znowu zobaczcie. Trzymam tak na tym, żeby maksymalnie im nie przeszkadzać swoim głosem.
Swoją drogą ta samica to niezła jest, kurczę, rozbestwiona. Ty jeszcze, jeszcze, mor, mor, mor. Weiter, weiter, nicht aufhören, nicht aufhören, nicht aufhören.
Kolejny akt, już tak siedzimy sobie lekko trzydzieści pięć czterdzieści minut, nie widać tego na filmie, bo trochę ucinam, żeby akcja nie była aż tak powolna. Hmm. Ale widzicie, samczyk jest w transie, giboczy się cały. O, o, o. Czyżby koniec? Chyba styknie mu, co? Misiu, słuchaj, masz okazję spierniczyć. Tu jest twój dom. Samica jest tam. Jest oszołomiona twoim po prostu urokiem osobistym. Ale swoją drogą niezły dzik. Jakbyś ty był dorosłym facetem i wpadł do klubu nocnego, to ja pierdyk. To po x latach wiele, o wiele kobiet musiałoby wpisać w dossier swoich dzieci ojciec nieznany. Jeszcze drżysz, głupku? Ojejku, chłopaku. Ona tam sobie jest, no nie? O, cyk. Oddalił się od niej teraz samą. Kręci nosem. Mm. Ta pani nie używa Kylie Minogue Rose. Niedobrze. Tylko poczułem jakiegoś brutala. Przecież to męskie jest. Tutaj się zdążył wypiąć. Teraz się tak ruszyły w kierunku siebie. Samica już nie odpukuje po raz drugi. Leżała bardzo długi czas wygięta tak w pół. Teraz są w takiej pozie, nazwijmy to, nawołującej. Macie gwiazdora usuniętego za pomocą między tego pudełka, które jest w środku, bo już się zaczęło robić tak, że samica by to tak raczej chciała zajobać, zrobić mu tak zwane kuku, namuniu i tym podobnych, ale samiec się spisał. Samiczka jest teraz tam. Próbuję na nią wykadrować.
Bardzo rozwiązła osobniczka. Ale nagrało się dużo fajnych rzeczy. Mam nadzieję, że będzie się podobać, tylko poskładam to w całość. Dziękujemy tym dwóm fajnym pajączkom, pani i pan, zwany też potocznie szalony kefir, postrach barów mlecznych. Także tego. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Zobaczcie, jaka otoczka dookoła, żeby tylko pająki nie spitoliły. Raz, dwa, trzy, cztery plus cyk. Ale samiec cały i zdrowy i może się będziemy dopuszczać innego razu, ale póki co na dzisiaj dziękuję pięknie. Jeżeli Wam się podobało wystąpienie tych oto dwóch pięknych zwierzaków, to poproszę o lajka, subskrybujcie. No i jak macie pytania, to sekcja komentarzy jest jak najbardziej do dyspozycji. A tymczasem zwierzaki mówią pa pa!